Moi drodzy uczniowie, dzisiaj szybciutko przypomnę Wam, czym są imiesłowy, jak się zabrać do zadań egzaminacyjnych związanych z imiesłowami. Pamiętajcie, nie lekceważcie ich, ponieważ one lubią pojawić się w zadaniach zarówno dotyczących gramatyki, ale także ortografii i interpunkcji. Filmik podzielony jest tak, że w pierwszej części szybciutko przypominam teorię, później przedstawiam Wam przykładowe zadania. Do dzieła! Moi drodzy, imiesłowy to takie części mowy, które pochodzą od czasownika i to jest właściwie najważniejsze. Dzielimy je na przymiotnikowe i przysłówkowe i jeżeli są one przymiotnikowe, to będą odpowiadały na pytanie przymiotnika. Jaki, jaka, jakie? Te pytania znamy doskonale. To jest dobra wiadomość, a jednocześnie zła, ponieważ wtedy łatwo pomylić je z przymiotnikiem. Mamy imiesłowy przymiotnikowe czynne i bierne. Czynne, czyli ktoś wykonuje czynność, jest aktywny, jest on jaki, czytający, od czasownika czytać, albo bierny, czyli jest poddawany pewnej czynności. Książka jest jaka, jest czytana, również od czasownika czytać. I imiesłowami przymiotnikowymi dzisiaj nie będziemy się zajmować, o nich jest odrębny filmik. Dziś skupimy się na imiesłowach przysłówkowych i to właśnie te imiesłowy najczęściej pojawiają się w zadaniach egzaminacyjnych. Mamy imiesłowy przysłówkowe. Będą nam potrzebne, tak jak przysłówki, do określenia relacji czasowych. Tutaj zachęcam do zapamiętania końcówek, co rzadko mi się zdarza. Imiesłowy przysłówkowe, tak jak przysłówki, nie odmieniają się, to znaczy, że te końcówki będą stałe. Jeżeli mamy końcówkę ąc, nie mylimy jej tutaj z końcówką ący, bo po naszym ąc nic nie może się pojawić. To będą takie słowa jak idąc, robiąc, czytając, myśląc i imiesłowy przysłówkowe uprzednie, końcówka uszy, wszy, wszedłszy i tak dalej. Do czego one nam służą? Imiesłowy przysłówkowe współczesne pozwalają nam mówić o dwóch czynnościach odbywających się w tym samym czasie. Natomiast imiesłowy przysłówkowe uprzednie mówią o dwóch czynnościach, z tym, że jedna z nich skończyła się przed rozpoczęciem drugiej. Zobaczmy. Robiąc zadanie, słuchał muzyki. Robił zadanie i słuchał muzyki. Drugi przykład. Zrobiwszy zadanie, czyli on już skończył tę czynność, poszedł grać w piłkę. Najpierw zakończył jedną czynność, później wykonał drugą. Jeszcze jedna informacja, póki tutaj mamy taki schemat, który łatwo zapamiętać wzrokowo, to informacja taka, że nie z przymiotnikowymi imiesłowami piszemy łącznie, tak jak z przymiotnikami, z wszystkimi, czyli nieczytający, nieczytana będzie to pisownia łączna, a nie z przysłówkami zapiszemy zawsze oddzielnie. A teraz szczegóły. Powiedziałam, że imiesłowy przysłówkowe współczesne przeznaczone są do opisania dwóch czynności w tym samym czasie i to jest ważne, ale najważniejsze jest to, by w zdaniu pojawił się tylko jeden wykonawca czynności, czyli jeden podmiot. O co tu chodzi? Bo tego właśnie dotyczą najczęściej zadania. Pijąc herbatę myślałam o całym dniu. Zobaczcie, ja piłam i ja myślałam. Zosia szła do pracy utykając. Zosia szła i Zosia utykała. Wszystko jest w porządku.
Zgubili się, jadąc na wycieczkę. Oni zgubili się i oni jechali na wycieczkę. Wszystko jest dobrze. Zauważcie, że pomiędzy tą częścią z imiesłowem a zdaniem zawsze pojawia się przecinek i o ten przecinek też często pojawiają się pytania. Pokażę Wam, na czym polegają błędy związane z imiesłowami i jak się ich pozbyć. Pisząc list, spadł mi długopis. Tutaj nie będzie zgadzał się podmiot, bo zobaczcie, piszę list ja, ale to długopis jest podmiotem, to on wykonuje czynność spadania. Biegnąc na przystanek, tramwaj mi odjechał. I też to ja biegłam, a tramwaj wykonał czynność odjechania. Coś jest nie tak. Idąc ulicą, wiatr zerwał jej czapkę. To ona szła ulicą, ale to wiatr zerwał jej czapkę. Podmiot się nie zgadza. Zadanie może polegać na tym, by znaleźć błąd, już go znaleźliśmy i teraz przekształcić to zdanie tak, by było poprawne. Jak to zrobić? Zmieniamy, usuwamy imiesłowy i zmieniamy. Kiedy pisałem list, spadł mi długopis. Kiedy biegłem na przystanek, tramwaj mi odjechał. Kiedy szła ulicą, wiatr zerwał jej czapkę. Wyraz kiedy wziąłem sobie tutaj z pytań przysłówka, ponieważ to przysłówki pozwalają mówić mi o czasie. Teraz imiesłowy przysłówkowe uprzednie. Tu mamy dwie czynności, jedna wcześniejsza i skończona. To też jest bardzo ważne. I ponownie jeden wykonawca czynności, czyli jeden podmiot. Wymyśliwszy plan, odetchnęłam. Wszystko w porządku. Ja wymyśliłam, ja odetchnęłam. Wysłuchawszy zarzutów, rozpłakał się. On wysłuchał i on rozpłakał się. Przeczytawszy książkę, wyszli na przerwę. Oni przeczytali, oni wyszli. Teraz zdania z błędami. Popełniwszy głupstwo, nadzieja przepadła. Popatrzcie, to on popełnił głupstwo, ewentualnie ja popełniłam głupstwo, ale nadzieja przepadła, czyli nadzieja jest podmiotem w drugiej części zdania. Inny błąd pojawi się w drugim zdaniu. Szedłszy do sklepu, spotkali znajomego. Zobaczcie, informacja ważna o imiesłowie uprzednim, że ta pierwsza czynność wyrażona imiesłowem musi być skończona, a szedłszy jest nieskończone. I poprawnie, kiedy popełnił głupstwo, nadzieja przepadła. Drugie, musimy użyć czasownika dokonanego, stworzyć imiesłów od dokonanego czasownika. Poszedłszy ulicą, spotkali znajomego. Kolejna ważna informacja to musimy wiedzieć, czym jest imiesłowowy równoważnik zdania. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy sobie przypomnieć w ogóle, czym jest równoważnik zdania. A to informacja z wczesnej podstawówki. Popatrzcie, pamiętajcie, że wypowiedzenia dzielimy na zdania i na równoważniki zdań. Zdanie musi zawierać orzeczenie, równoważnik zdania go nie zawiera. Tak mamy zdanie Ewa przyszła na lekcję, równoważnik przyjście Ewy na lekcję. Jeżeli ten równoważnik ma być imiesłowowy, to znaczy, że musi pojawić się imiesłów. Imiesłów nie jest orzeczeniem. Jeżeli imiesłów, to tylko ten przysłówkowy, czyli ten, o którym dzisiaj mówimy, czyli nasze końcówki ąs, uszy i wszy. Przykład.
Czytając, myślisz. Czytając, chociaż jest jednym wyrazem, to już jest równoważnik zdania, ponieważ ma imiesłów przysłówkowy współczesny, a myślisz jest zdaniem. Czyli ta część do przecinka to imiesłowowy równoważnik zdania. Po co ta wiedza? Ponieważ często musicie wskazać w zdaniu, tutaj mamy przykłady, która część jest imiesłowowym równoważnikiem zdania. Ewentualnie polecenie może polegać na tym, że mamy ten imiesłowowy równoważnik zdania przekształcić na zdanie. I wszystkie tutaj te pogrubione części to oczywiście te imiesłowowe równoważniki zdania, te cienką czcionką napisane to zdania. Mały książę, rozmawiając z lisem, wiele zrozumiał. Rejent, knując przeciwko cześnikowi, pokazał swoje prawdziwe oblicze. I jeszcze rzućmy okiem na te poniżej. Zabiwszy von Kostryna, Balladyna postanowiła być sprawiedliwą królową. Najpierw go zabiła, później postanowiła. Najważniejsze jest to, i to również przy wypracowaniach to jest potrzebne, by pamiętać o tym przecinku oddzielającym imiesłowowy równoważnik zdania od zdania. A teraz pokażę Wam zadania egzaminacyjne. W wypowiedzeniu samotność to temat poruszający i ważny, imiesłowem jest wyraz. Zarówno poruszający, jak i ważny odpowiada na pytanie jaki, jaka, jakie, natomiast poruszający pochodzi od czasownika poruszać. Jaką funkcję pełni, no to już inne zagadnienie. Jest to oczywiście przydawka, ponieważ określa nam temat, rzeczownik temat. Kolejne. Wskaż zdanie, w którym znajduje się błąd językowy. I tutaj musimy przeanalizować zdania, ale gdy pojawia nam się jakiś imiesłów przysłówkowy, trzeba tutaj wzmożyć swoją czujność. Zobaczcie, mając 5 lat, mama kupiła mi rower. Z tego zdania wynika, że to mama miała 5 lat, kiedy kupiła rower, a raczej nie przewidziała tego, że będzie jej potrzebny dla dziecka. Więc trzeba ten imiesłów usunąć, tak jak pokazywałam Wam wcześniej, i zmienić to na zwykłe zdanie podrzędnie złożone. Kiedy miałam 5 lat, mama kupiła mi rower. Czyli usuwamy imiesłów, dodajemy słówko kiedy, które przydaje nam się przy imiesłowach przysłówkowych i tworzymy normalne zdanie okolicznikowe. Kolejne. Dokończ zdanie. Napis znajdujący się pod ilustracją, by znów być młodym, należy popełnić jeszcze raz szaleństwa z młodości, jest zdaniem jakim? To zdanie znalazło się w dzisiejszym zestawieniu, ponieważ odpowiedź pojawia się, że może zawiera imiesłowowy równoważnik zdania. Szukamy tutaj naszych końcówek ąc, łuszywszy, nie znajdujemy ich, więc okazuje się, że jest to zwykłe zdanie złożone podrzędnie. Podrzędnie, czyli jedną częścią zdania możemy zapytać o drugie. W jakim celu należy popełnić jeszcze raz szaleństwa młodości, by znów być młodym? Uzupełnij poniższe zdania poprawnymi formami imiesłowów. Scrooge prosi, by duch zabrał go. W jaką podróż? W pouczającą. Mamy tutaj imiesłów przymiotnikowy, czynny. Druga zjawa zabiera bohatera na spacer, pokazując mu radość ludzi z nadejścia Bożego Narodzenia. Tutaj potrzebny nam jest imiesłów przysłówkowy współczesny, który pozwala nam mówić o dwóch czynnościach w jednym czasie. Przekształć parę zdań w jedno zdanie złożone z imiesłowowym równoważnikiem zdania.
Turyści przechadzają się po nadmorskim deptaku, turyści zachwycają się widokiem. Tu musimy wyciągnąć wniosek, że z pewnością te dwie czynności odbywają się w tym samym czasie, dlatego będzie nam potrzebny imiesłów współczesny przysłówkowy. Musimy znaleźć tutaj czasowniki i zmienić je na imiesłowy, znaczy jeden z nich, dowolny. Zobaczcie, turyści przechadzają się po nadmorskim deptaku, zachwycając się widokiem, lub turyści przechadzając się po nadmorskim deptaku, zachwycają się widokiem. Dwa zdania poprawne. Popraw błąd w poniższym wypowiedzeniu. Czytając książkę, rozbolała go głowa. Uwierzcie, że wiele osób nie jest w stanie znaleźć tutaj błędu. Tutaj oczywiście nie zgadza nam się wykonawca czynności, bo książkę czyta on, a to głowa go rozbolała, czyli głowa jest podmiotem drugiej części zdania. Usuwamy imiesłów. Kiedy czytał książkę, rozbolała go głowa. I ostatnie zadanie, które sprawiło wielką trudność podczas ostatniego egzaminu. W zdaniu mądrość czyni z wiedzy właściwy korzystny dla człowieka użytek. Podkreślony wyraz jest imiesłowem czy przymiotnikiem. Wydaje nam się, że korzystny pochodzi od czasownika korzystać, do tego odpowiada na pytanie przymiotnika. No jak nic, jest to imiesłów przymiotnikowy bierny. Otóż nie. Dlaczego? Musimy pamiętać, że imiesłowy przymiotnikowe bierne tworzymy od czasowników przechodnich. Brzmi kosmicznie, ale to nie jest bardzo trudne. Zobaczcie, co to są czasowniki przechodnie. Te, które przechodzą na drugą stronę ulicy, czyli ze strony czynnej na stronę bierną zawsze mogą chodzić w dwie strony. Czyli możemy powiedzieć czytać, być czytanym, śpiewać, być śpiewanym, gotować, być gotowanym. To wszystkie te czasowniki, które pozwalają Wam stworzyć stronę bierną. Czyli mamy tata ugotował obiad, obiad został ugotowany przez tatę. No i są takie czasowniki, które nie przechodzą na drugą stronę, zawsze dla nich jest czerwone światło. Jak myśleć, iść czy chodzić, tak? Typowe zdanie. Kasia obeszła jezioro, jezioro zostało przez nią. No nie ma czegoś takiego jak obesznięte, to znaczy od tego czasownika z pewnością imiesłowu się nie stworzy. Zapamiętujemy, imiesłowy bierne mogą pojawić się tam, gdzie możemy stworzyć stronę bierną. Zostać korzystnym, od czasownika korzystać, byłoby tu być korzystanym, no zdecydowanie nie. Jest to zwykły przymiotnik. Pełni funkcję przydawki, ponieważ określa wyraz użytek, czyli rzeczownik użytek. Mam nadzieję, że to krótkie przypomnienie dotyczące imiesłowów pozwoli Wam poradzić sobie z tym zadaniem, w którym właśnie imiesłów się pojawi. To tylko jeden punkt, ale zawsze warto o niego zawalczyć.